Hej, witam Was w kolejnym odcinku, kolejnym krótkim, bo zajmiemy się dzisiaj dodawaniem tylko i wyłącznie pliku audio do naszego motywu. To będzie plik, który umieścimy za pomocą shortcode'u, tak samo jak w poprzednim odcinku galerię, tylko oczywiście shortcode'u, którego wykonamy w kodzie strony, nie poprzez zaplecze administracyjne. No i już Wam pokazuję, jak to robić. Jeszcze tylko zaznaczę, że plik audio może mieć formaty MP3, OGG, WMA, M4A i WAV. Dobra. Ja sobie taki plik jeden już przygotowałem, nazwałem go Music MP3. Skopiuję go teraz do naszego motywu. Tu jest ten główny folder z naszym WordPressem, więc przechodzimy WP Content, Themes, Themes, webkor i tu mamy coś takiego jak Assets, tylko tutaj mamy tylko CSS, Images i JS, więc może stworzymy kolejny folder Sounds i do niego wkleimy ten plik Music MP3. No i jeszcze trzeba się zastanowić, gdzie na tej stronie go umieścić. Może nie będę go umieszczał na stronie głównej, ani na stronie z postami, bo tam stosunkowo często wchodzimy i może po prostu będę ten odtwarzacz denerwował. Więc przejdę do strony usługi. Ona była robiona w taki specjalny sposób, z użyciem templatki z tym sidebarem po prawej stronie. No i możemy skorzystać właśnie z pliku, który odpowiada za wyświetlanie tej templatki. Także przejdę do kodu i to będzie w template parts i mamy tutaj page sidebar right. No i gdzie moglibyśmy sobie taki shortcode wstawić, ten odtwarzacz może pomiędzy tytułem a contentem. Także przejdę tutaj, otworzę na nowo PHP, zamknę go. No i użyjemy tutaj tylko i wyłącznie dwóch linii kodu. W jednej będziemy deklarować zmienną, w której przechowamy nasz plik, no a druga to już będzie właśnie wywołanie tego shortcode'u. Także stworzę nową zmienną, music file. No i tutaj tak, get template directory URI, czyli odnosimy się do pliku z naszym motywem. Dalej sobie kropką połączymy tego stringa z, jaka tutaj jest struktura. Na górze będzie assets, po assets mamy sounds, a na końcu nazwa pliku to było music mp3.
Ok, to już robiliśmy kilka razy. No i teraz musimy wykonać shortcode, czyli echo, żeby go wyświetlić. No i ta funkcja do shortcode. Do shortcode i jak ten shortcode wygląda, oczywiście to będzie string i shortcode się nazywa audio. Audio i tutaj podajemy do tego jeden argument, mp3 równa się, no i tutaj możemy przekazać tą nazwę music file. No i voilà. Automatycznie już WordPress nam dodał swój odtwarzacz multimedialny. Oczywiście możemy sobie go dostosować wyglądem tak, jakbyśmy tylko chcieli. Tutaj możemy zobaczyć, jak te klasy wyglądają. Możemy go edytować za pomocą klasy tej WP Audio Shortcode na przykład. Ale nie będziemy teraz tego robić, bo nie zajmujemy się wyglądem. Zobaczmy, czy wszystko działa. Ok, działa. Zobaczmy, jakie ma domyślne ustawienia. Przewinę troszkę do końca. Ok, no i jak widzicie, jak się skończył, to faktycznie nie odtwarza się na kolejny raz. Odtwarza się tylko raz i tylko w momencie, kiedy sobie zadeklarujemy, klikniemy tutaj w ten przycisk, tylko wtedy się rozpocznie odtwarzanie. Ale oczywiście WordPress udostępnia nam dodatkowe opcje, które pozwalają to zmienić. I mamy do tego dwie opcje. Jedna to jest loop, jak pętla. I tutaj podajemy wartość on albo off. Domyślnie jest off. Zmienię na on i zobaczymy, czy teraz to zadziałało. Przewinę gdzieś znowu do końca. No i faktycznie rozpoczęło się odtwarzanie. I kolejną opcją po loop jest autoplay. I tutaj możemy ustawić wartość na 1 albo 0. Defaultowo jest 0, a 1 to oczywiście właśnie autoodtwarzanie, czyli że zacznie się odtwarzać wtedy, kiedy ten plik już zostanie załadowany. I w zasadzie to byłoby na tyle w tym odcinku. Mamy dodane te dwie opcje. Jeżeli chcecie dodać jeszcze inne źródła, na wszelki wypadek, żeby było wsparcie przeglądarek na pewno wszystkich, bo jedna może mieć wsparcie MP3, inna nie, to po prostu dodajemy rozszerzenie na przykład OGG równa się, no i podajemy w ten sposób. No i wtedy tak jakby do tego audio, które nam się utworzyło, HTML-owego, dodaje się kolejny znacznik source, no i z odpowiednim rozszerzeniem.
Także to na tyle. Dzięki za obejrzenie i w następnym odcinku zajmiemy się wideo. Trzymajcie się, cześć.